Witam wszystkich. Andrzej Pasieka pod gruszą. Inna sceneria. I może zrobimy konkurs majowy. Jeśli ktoś poprawnie odgadnie, co to za rzeka, a jeszcze wskaże miejscowość najbliższą tej rzeki, będzie słoik miodu. Tak, 3 maj. Byliśmy na majówce przez 3 dni tutaj. 3 dni łowiłem ryby. Niedługo po godzinę któregoś dnia następnego też może z godzinkę. Tam na grunt rzucałem pod tamten brzeg. No brania były, jakiś kleń, płotki. I też łowiłem tam dalej. Próbowałem. Odpoczęliśmy trochę, podróżowaliśmy, pozwiedzaliśmy w koło. I powiem Wam tak, mlecze kwitną, ale odkąd tu jesteśmy trzeci dzień, nie widziałem ani jednej pszczoły. Ani jednej pszczoły. Piękna rzeka, uciąg dosyć duży. Także zapraszam do konkursu i myślę, że spotkamy się już na pasiece. W piątek robiłem przeglądy. Czwartek, piątek. Także pszczoły zostały, które potrzebowały nadstawkę, dostały na górę nadstawkę. Matki w izolatorach dostały nowe ramki. A ja mogłem sobie przez te 3 dni odpocząć. To nic, jeszcze raz zapraszam do konkursu. Kto odgadnie. Pozdrawiam, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.